Jak taka właśnie butelka wygenerowała mi pięć tysięcy obrotu na sklepie w przeciągu trzech dni. Zobaczcie to, bo to jest niesamowite. Tak dropshipping dalej działa bez problemu, a tym bardziej w Polsce, gdzie rynek nie jest w ogóle nasycony. Więc generalnie ponad dwa lata temu otworzyłem pierwszy sklep z <laughs> nawilżaczami powietrza, tak wiem, przeruchany produkt, ale nawet się sprzedał i po paru miesiącach mi tam pięć koła chyba około wygenerował. Później po miesiącu otworzyłem kolejny sklep, który mam do dzisiaj, czyli no jak możecie sobie zauważyć, dwa lata już go ponad prowadzę. No i stale mi tak spokojnie dwieście ka miesięcznie wpada na konto, więc niestety nie podzielę wam się z wami produktem, który do teraz sprzedaję, ale jest mega dobry. No i praktycznie nie ma pytania, na które bym nie odpowiedział w dropie, więc sobie zrobimy test, czy jeżeli straciłbym z dnia na dzień ten sklep, z którym jest mi bardzo komfortowo, czy bym od nowa mógłbym zacząć z dropem i z moim doświadczeniem cokolwiek w ogóle uzyskać i czy w ogóle uda nam się sprzedać cokolwiek. Dobra, więc no pierwszy ogień trzeba będzie znaleźć jakiś produkt, czyli według mnie najlepszym sposobem jest po prostu zrobienie sobie takiego konta na TikToku e, fejkowego, gdzie wpisujecie frazę dropshipping, e, TikTok made me buy it, pewnie to już słyszeliście w wyszukiwarkę, ale nie szukacie tam produktów, tylko wszystko lajkujecie, komentujecie, udostępniacie, wchodzicie w linki, później wchodzicie w dla ciebie, już algorytm jakby ogarnął, że wy jesteście zainteresowani w te produkty i wam będzie naturalnie pokazywać organiczny content, który robią inne sklepy i tak właśnie możecie znaleźć swój bestseller. Po pół godziny scrollowania w sumie znalazłem taką buteleczkę i według mnie spełnia wszystkie kryteria e, dobrego produktu, ma dobrą ocenę na Ali. E, sprawdzałem, tam siedem dni dostawy jest, więc jest git, nie będzie nikt czekać trzydziestu dni. E, no i najważniejsze, absolutnie najważniejsze, mega łatwo się z nim zrobi wiralowy content, no bo ma się na to już pomysł, tak? Ale najlepiej jak zaczynacie, zacznijcie sprzedawać coś, co byście sami kupili, bo wtedy wam to będzie łatwiej reklamować i bym w ten sposób, jeżeli bym zaczynał od początku, bym to robił, no bo później już z doświadczenia to po prostu wie się, co ma potencjał, co nie. Dobra, więc mamy produkt, teraz trzeba założyć sklep i tu najważniejsza rzecz, nie spędzajcie tygodni na budowanie sklepu, bo to się mija z celem testowania produktów, czy rzeczywiście on jest dobry, bo wyobraźcie sobie, że budujecie sklep tydzień, produkt nie wypali, jesteście tydzień w plecy. Jeżeli produkt jest dobry, sklep nie musi być dopracowany, żeby się sprzedał produkt. Maksymalnie, maksymalnie jeden dzień. Jak już jesteście doświadczeni, to dosłownie godzinka macie sklep gotowy już ze wszystkimi płatnościami, dostawami. Jest to już po jakimś czasie mega proste.
Tutaj Wam pokażę timelapse, jak mi się udało założyć sklep. Nie jest on wybitny, ale właśnie o tym mówię, że on nie musi być wybitny, bo jeżeli produkt jest dobry, no to zacznijcie sprzedawać, a później się będziecie bawić w sklep. Ja osobiście korzystam z Shopify'a, jest to dosyć najpopularniejsza opcja. Jako polskie alternatywy niby jest jakiś Take Drop albo WordPress, ale to jest wszystko zbyt wolne. Take Drop, zero kustomizacji landing page'u, macie praktycznie motywy, których nie da się zmienić, chyba że coś się zmieniło, bo ostatni raz jak testowałem ich, no to tragedia. Shopify według mnie jest goatem, macie bliczkę elegancko, nawet paczkomaty, jeżeli e, później będziecie produkt chcieli importować i wysyłać z własnej ręki, też to jest jakaś opcja.
Czy to jest jakaś opcja?
Dobra, więc wypadałoby powiedzieć, co ja tu robię w ogóle. Dobra, zakładamy konto na Shopify'u, yy, pobieramy aplikację GemPages, Instafeeda yy, oraz jakiś bundles. Tworzycie produkt, yy, tutaj mamy tą buteleczkę, sobie przesyłam zdjęcia z telefonu na, na laptopa szybko, ustawiacie cenę. Yy, jeżeli chcecie fajne produkty foto, Flair A I, banger totalny, tylko musi po prostu nie być to w ręce, bo wtedy wam nie wytnie tła całego. Tworzycie sobie szybko, tutaj właśnie jakieś bundle, bundle instaluję właśnie. Dobra, usuwamy sobie te zbędne sekcje, tylko te, które nam się przydadzą, zostawiamy. No i teraz po prostu dostosowywuję stronę pod mój produkt, bo tu widzicie jakiś samochodzik. Tego nie sprzedaję, sprzedaję buteleczkę taką fajną. No, no i generalnie tak by sklep wyglądał, no na górze mi się bundle nie wczytały, czyli powiedzmy jedna sztuka sto procent ceny, dwie sztuki dziewięćdziesiąt procent ceny, wiecie, o co chodzi. Ale wszystko generalnie kup teraz działa, macie jakiś opis, fajne zdjęcia, logo sklepu, darmową dostawę, yy, szybki opis na dole, jeszcze opinie by się przydały, ale to jest dosłownie piętnaście minut roboty, więc to też przydałoby się dodać.
Też przydałoby się dodać.
No i tak jak wspominałem wcześniej, taki sklep w zupełności wystarczy, żeby uzyskać pierwszą sprzedaż, bo jeżeli produkt jest dobry, to po prostu klient to kupi. Może nie tyle co produkt, bo tak naprawdę w tych czasach to jest walka kontentu. Dobra, więc mamy produkt, mamy sklep, no to teraz trzeba kogoś przyprowadzić do sklepu, tak? No to zaczynamy sobie tworzyć content. Konto TikTok, Instagram, też można na YouTubie, ale ciężko przekonwertować z YouTube'a. Instagram jest o tyle fajny, że nie potrzebujecie żadnego progu, żeby wstawić link do bio. To jest fajne. Jednak tam te, da się pójść wiralem, ale jest znacznie ciężej niż na TikToku według mnie. Ponieważ Reelsy jeszcze w Polsce nie są aż tak, mi się wydaje, ogólno Używane. No i dobra, sobie zamawiacie produkt do siebie najlepiej, żeby stworzyć organiczny content. Później możecie go dopalać yy, reklamami. To też jest fajna opcja, jeżeli na przykład poszedł wam viral TikTok, to później sobie odpalacie konto reklamowe na TikToku i wybieracie po prostu tego TikToka, który poszedł wam wiralem i wygenerował jakąś sprzedaż, żeby po prostu to podboostować i jeszcze więcej zarobić. To jest według mnie najlepsza opcja, takie połączenie organicznego kontentu z reklamami. I teraz według mnie tworzenie kontentu nie ma nic bardziej prostszego niż po prostu kradzież. Tak, po prostu wyszukiw- y, znajdziecie produkt od kogoś z Ameryki, kto to już sprzedaje, po prostu kopiujecie jego wiralowe TikToki jeden do jeden na polskie. No i macie największą szansę, że to się wybije. Chyba że jesteście kreatywni, możecie to parafrazować jakoś, ale najlepiej właśnie jak najmocniej się zainspirować, bo jeżeli coś się udało raz, to drugi raz też się prawdopodobnie uda, żeby poszło wiralem. Dobra, i teraz wam pokażę, co ugotowałem, bo według mnie jest to kwintesencja dobrego, sklejonego filmiku, który ma ogromny potencjał pójście wiralem. Zresztą tak jak poszedł, bo ponad bańka wyświetleń, no to jednak mówi sama za siebie. Więc zobaczcie, co tu ugotowałem.
Ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up the score with him. Walk him down whole time, I know he got some hoe in him. Polo.
Dobra, i dlaczego to jest tak dobry materiał właśnie na, na pójście viral właśnie organicznie? Po pierwsze, przejścia co sekundę, dwie, co mocno przyciąga uwagę odbiorcy. Po drugie, chwytliwy napis na górze, ze względu na to, że ludzie potem oznaczali <laughs> policję w komentarzach, a jak wiecie, im więcej komentarzy, tym bardziej TikTok to puszcza dalej i dalej i dalej. Tam ci odpowiadali na komentarze, co ci oznaczali, że są konfidentami, <laughs> jak wiadomo. No i tak to właśnie poszło wiralem i w pierwszy dzień, gdzie nie miałem linku przypiętego e, do bioprofilu, czyli ludzie musieli manualnie wpisać e, adres domeny w przeglądarce, co też ważne, wybierzcie nazwę sklepu, żeby było łatwo do zapamiętania. Aquaskrytka jest mega łatwa, żeby to przepisać do przeglądarki. No i w ten dzień już wygenerowałem e, cztery zamówienia, czyli mamy czterysta złotych, cztery butelki sprzedane za sto złotych. No i myślę, że to jest mega spoko wynik jak na dosłownie jeden dzień roboty. A to dopiero początek, bo po pierwszym TikToku, który miał jeden przecinek jeden miliona wyświetleń, TikTok go zbanował za <laughs> narkotyki i tak dalej, no bo tam w tym woreczku pokazywałem cukierki, no ale jednak nie przyjęli odwołania. Czaję to, ale też po części to był też e, sukces tego TikToka, dlaczego on tak się wybił. E, a to dopiero początek, bo ten pierwszy TikTok jeden przecinek jeden miliona właśnie wygenerował mi te cztery zamówienia. Później TikTok za TikTokiem było osiemset tysięcy, siedemset tysięcy. Tutaj zobaczcie e, pierwsze TikToki z mojego konta tej Aquaskrytki.
No jak widzicie, pójście wiralem nie jest dziełem przypadku, aczkolwiek istnieje takie coś jak shadowban, kiedy wasz TikTok nie przebije co najmniej trzystu wyświetleń w jakieś, nie wiem, pół godziny, piętnaście minut, to wtedy rzeczywiście macie shadowbana, ale pójście wiralem nie jest dziełem przypadku. Zawsze musi być jakiś czynnik, za którym idzie właśnie ten viral. W moim przypadku to właśnie był napis, szybkie ujęcia, chwytliwy napis, gotowy przepis. A później było jeszcze lepiej, bo codziennie dodawałem jednego TikToka z jakimś właśnie ciekawym formatem. No i sami zobaczcie, jaki wynik mi się udało zrobić w trzy dni od trzydziestego pierwszego sierpnia do drugiego lipca. Jest to totalny banger, biorąc pod uwagę na to, że marża tutaj była sześćdziesięcioprocentowa, wydatek na reklamę był zerowy, bo to wszystko było organicznie. Jeżeli dopaliłbym wiralowe TikToki reklamą, to boję się, jaki to byłby obrót na tym sklepie. No ale to był taki test, tak, żeby wam pokazać, że dropshipping dalej działa i tym bardziej to nie umarło. Nawet jedno zamówienie dostałem z Norwegii, co ciekawe. Eee, no i według mnie polski rynek jest mega nienasycony jeszcze takim właśnie czystym dropshippingiem. Znajdzie się jakiś sklep raz na jakiś czas, ale tak, żeby stricte ktoś w tym sprzedawał co chwilę, to nie ma nikogo takiego. No, więc podsumowując, eksperyment był całkiem ciekawy, bo jak widać, z doświadczeniem każdy sklep ci może wyjść. E, tak naprawdę wszystko zależy od kontentu, bo jeżeli content masz dobry, zawsze coś tam ci wleci do kieszeni. Mam nadzieję, że taki format wam się spodobał na moim kanale. Jeżeli chcecie więcej materiałów, piszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, co dodać, co odjąć, bo jest to pierwszy filmik na kanale. W opisie macie link do Discorda, gdzie jest więcej takich osób zajmujących się dropem, więc polecam dołączyć. No i co, chyba na tyle. Siemanko.